Dziś zabieram Was w mroczne zakamarki przestępczej Warszawy lat 90., kiedy to na Mokotowie powstała jedna z najbardziej niebezpiecznych grup przestępczych w Polsce. Poznacie historię Andrzeja H., zwanego Korkiem, który od drobnego złodziejaszka stał się bezwzględnym liderem grupy mokotowskiej. Od brutalnych napadów, przez handel używkami, aż po porwania dla okupu, dowiedz się, jak funkcjonowała ta zorganizowana grupa przestępcza. Historia, którą opowiem, rozpoczyna się na malowniczym Mokotowie wśród ulic Czerniakowskiej i Dolnej, gdzie szereg młodych mężczyzn, skuszeni wizją szybkiego zysku i pragnących mocnych wrażeń, zaczęło pisać swoje ciemne karty w annałach warszawskiej przestępczości. Byli to Andrzej H. znany w półświatku jako Korek, Zbigniew C. o pseudonimie Dax, Sebastian L. zwany Lepą, Wojciech S., czyli kierownik, oraz Artur N., któremu przylgnęły dwa przezwiska, Archie i Jogi. Nie można również zapomnieć o Oskarze Z, zwanym po prostu Oskar. W tamtym czasie, kiedy przestępczy świat Warszawy był w rękach dwóch dominujących organizacji, Pruszkowa i Wołomina, policja zakończyła erę ich rządów, rozbijając te słynne gangi. To stworzyło próżnię władzy, w którą wkraczają nowi, ambitni gracze. Wówczas właśnie na ruinach starych porządków, młodzi i niepokorni członkowie Mokotowa zaczęli zdobywać swoje miejsce w podziemnym światku stolicy. Swoje nielegalne działania rozpoczęli od spektakularnych, a zarazem brutalnych akcji, które wstrząsnęły lokalną społecznością. Jedną z nich był zuchwały napad na współwłaścicieli kantoru, który miał miejsce tuż przed bankiem na ulicy Srebrnej w sercu Warszawy. W biały dzień uzbrojeni w kije bejsbolowe zaatakowali swoje ofiary z niespotykanym okrucieństwem, a ich łupem padły setki tysięcy złotych. Po prawie dwóch dekadach ci, którzy kiedyś uważali się za nieuchwytnych i nietykalnych, stanęli przed twarzą sprawiedliwości. W lutym 2023 roku dwaj byli liderzy znani z przynależności do tzw. Grupy Mokotowskiej, Marcin S. alias Mołek i Oskar Z. zwany Oskar, wraz z Piotrem G. pseudonim Gulczas lub Gula, zostali prawomocnie skazani za swoje liczne grzechy i przestępstwa. Tym samym zakończył się długi rozdział w historii przestępczości Warszawy, przynosząc pewien rodzaj zamknięcia dla tych, którzy przez lata żyli w cieniu ich działalności. W latach 90. na tle dynamicznie rozwijającej się Warszawy, w szczególności na terenie Mokotowa, narodziła się jedna z bardziej znanych w annałach kryminalnych stolicy grup przestępczych, znana jako Grupa Mokotowska. W jej skład wchodziły różnorodne postaci, z Andrzejem H. pseudonim Korek lub Łysy, na czele. Początkowo działalność tej zbieraniny różnych charakterów była raczej chaotyczna, jednak z czasem, w połowie lat 90., zaczęli tworzyć dobrze zorganizowaną i skuteczną organizację przestępczą. Przekształcali się w coraz bardziej zdecydowaną i brutalną siłę. Z czasem grupa Korka zyskała ponurą sławę dzięki swoim bezwzględnym metodom działania.
Handel środkami odurzającymi, ściąganie haraczy, kradzieże samochodów, a nawet napady na tiry stały się ich codziennością. Nie cofali się przed niczym, porywanie i eliminowanie ofiar wchodziło w zakres ich działalności, co budziło grozę nie tylko wśród przestępców, ale i w szerszym społeczeństwie. Marek Dyjasz, były szef Wydziału Zabójstw Komendy Stołecznej Policji, podkreślał, że grupa mokotowska miała opinię szczególnie brutalnej i bezwzględnej. Pogłoski mówiły, że odpalali dosłownie wszystko i każdego, kto stanął im na drodze, a zwłoki chowali w podwarszawskich lasach, co tylko dodawało im złowrogiego wizerunku. Z kolei Grzegorz E., pseudonim Mięso, były gangster z grupy Pruszków, który później stał się twórcą kanału na YouTube, dzieli się swoimi osobistymi wspomnieniami o spotkaniach z członkami grupy mokotowskiej. Opowiada, że zarządzał Ochotą, dzielnicą sąsiadującą z Mokotowem, gdzie przestępcy często działali. W więzieniu, gdzie spędził czas z wieloma z nich, miał okazję usłyszeć wiele opowieści, które potwierdziły ich reputację jako ludzi niezwykle zdecydowanych i nie unikających konfrontacji. Na mieście panowała opinia, że nie pierdzą się w tańcu, mówił, podkreślając ich bezkompromisowość i determinację w osiąganiu celów. Historia Korka to opowieść o przemianie, w której skromny złodziejaszek przekształcił się w bezwzględnego przestępcę, który umiał wykorzystać każdą szansę, by zyskać więcej mocy i wpływów, stając się tym samym jednym z najbardziej niebezpiecznych ludzi w Warszawie. Andrzej H. był postacią, która z jednej strony budziła respekt swoim wyrafinowanym stylem życia, a z drugiej strony kontrastowała z jego fizycznym wyglądem. Mimo iż krótki wzrost i łysiejąca głowa mogły nie predestynować go do roli lidera, jego eleganckie garnitury, luksusowe limuzyny i otoczenie pięknych kobiet świadczyły o jego pozycji i wpływach. Krzysztof M., pseudonim Bajbus, jeden z gangsterów z grupy mokotowskiej, przyznał, że choć Andrzej nie wyglądał na typowego lidera, to w sprawach biznesowych był wyjątkowo zdolny, mimo że jego działania były czasem uważane za prymitywne. Relacje między grupą mokotowską a innymi organizacjami przestępczymi były zmiennym elementem warszawskiego podziemia. Jak wspomina Grzegorz E., pseudonim Mięso, w pewnych okresach te relacje były nawet świetne. Jednak sytuacja uległa drastycznej zmianie w 1999 roku, kiedy Pershing postanowił przejąć kontrolę nad bardzo dochodowym rynkiem automatów do gier, gdzie mokotowscy odgrywali pionierską rolę i czerpali z tego znaczące zyski. Wówczas napięcia zaczęły narastać, grożąc nawet otwartym konfliktem, co po latach przywoływał Zbigniew Dax, najbliższy przyjaciel Grzegorza z mokotowskiej grupy, który niestety już nie żyje. Kulminacją działalności Andrzeja H. był rok 2005, kiedy to stanął przed Sądem Okręgowym w Gdańsku wraz z 5 innymi osobami. Wszyscy zostali oskarżeni o udział w przestępczej grupie i przemyt do Polski aż 325 kg koki, której wartość oszacowano na 80 milionów złotych. Andrzej miał opuścić więzienie w 2017 roku, jednak los miał dla niego inne plany. Usłyszał kolejny wyrok, który przedłużył jego pobyt w zakładzie karnym aż do 2019 roku.
Ta historia jest przestrogą o tym, jak szybko życie na szczytach przestępczego świata może przerodzić się w długotrwałą odsiadkę za kratami, skutkującą nieodwracalnymi zmianami w życiu i karierze tak charakterystycznego lidera jak Korek. Grupa mokotowska, zyskująca w przestępczym świecie Warszawy reputację niezwykle brutalnej, niejednokrotnie szokowała swoimi działaniami. Kluczowym momentem, który na stałe zapisał się w annałach ich mrocznej historii, był dzień 31 maja 2002 roku. To właśnie wtedy, w tętniącym życiem centrum handlowym Klif przy ulicy Okopowej w Warszawie, doszło do przerażającej sceny, którą świadkowie zapamiętają na długo. W trakcie z pozoru zwyczajnego spotkania, killer, który wcześniej siedział przy stoliku z ofiarami, nagle wstał i bez ostrzeżenia otworzył ogień. Wynik tej krwawej strzelaniny był tragiczny. Dwie osoby straciły życie, a jedna została ranna. Jednym z najbardziej groźnych członków grupy był Tomasz S., znany w podziemiu jako Komandos. Jego okrucieństwo i metody działania przekraczały wszelkie granice. Był mistrzem w budzeniu strachu i terroru, a jego dominacja nad lokalnymi bilerami była absolutna. W jednym z bardziej drastycznych incydentów Komandos porwał jednego z nich, po czym poddał go okrutnemu torturowaniu, na koniec kończąc jego życie. Jednak to nie wszystko. Po zbrodni przejechał ofiarę samochodem, demonstrując swą bezwzględność. Magazyn Newsweek opisał nawet, że Tomasz S. opracował swoją własną makabryczną metodę pozbywania się ciał swoich ofiar. Zawijał zwłoki w ogrodzeniową siatkę, przytwierdzał do niej drutem ciężkie płyty chodnikowe, a następnie zatapiał w Wiśle, zazwyczaj gdzieś na odcinku między Nowym Dworem Mazowieckim a Twierdzą Modlin. Ta metoda stała się niestety jego znakiem rozpoznawczym. Nie tylko Komandos był symbolem mokotowskiego terroru. Inni członkowie grupy, tacy jak Wojtas i Oskar, również przyczyniali się do utrzymania atmosfery strachu, która towarzyszyła ich działaniom. Ich reputacja jako bezwzględnych i nieprzewidywalnych przestępców umocniła pozycję grupy mokotowskiej jako jednej z najbardziej zuchwałych i brutalnych w historii przestępczości Warszawy. Wojciech S., znany w kręgach przestępczych pod pseudonimem Wojtas lub Kierownik, był kluczową postacią w strukturze grupy mokotowskiej, ceniony za swoje umiejętności w zakresie tzw. mokrej roboty. W środowisku policyjnym uznawany był za jednego z najbardziej niebezpiecznych przestępców stolicy, co podkreśla jego wyjątkowe miejsce w hierarchii przestępczego półświata. Jego profil, jak opisuje go jeden z warszawskich śledczych, był nie tylko imponujący, ale również niepokojący, inteligentny, bez nałogów, cieszący się ogromnym posłuchem, ale przede wszystkim bezwzględny. Znaczenie Wojciecha w przestępczym świecie Warszawy było monumentalne. W okresie, gdy działał na Ursynowie, nawet wymówienie jego ksywki Wojtas mogło oznaczać śmiertelne niebezpieczeństwo dla adresata. Jego renoma, jak relacjonuje informator w rozmowie w 2016 roku, rozciągała się na całą stolicę. Był uważany za wyjątkowo brutalnego i niebezpiecznego człowieka, a jego działania często przekraczały granice zwykłej przestępczości.
Wojciech S. kierował jedną z frakcji grupy mokotowskiej, znaną jako Gang Obcinaczy Palców. Ten zorganizowany zespół przestępców wyspecjalizował się w porwaniach dla okupu, często żądając astronomicznych sum, które sięgały nawet miliona złotych. Ich ofiarami padali zarówno Polacy, jak i obcokrajowcy, co pokazuje skalę i bezwzględność ich operacji. W jednym z bardziej drastycznych przypadków, po uprowadzeniu obywatela tureckiego gangsterzy ucięli mu palec, aby wymusić na jego rodzinie szybsze zebranie okupu. Porwana osoba została uwolniona dopiero po zapłaceniu 300 tysięcy dolarów. Ta mieszanka wyrafinowania w planowaniu i brutalności w wykonaniu sprawiała, że Wojciech S. był skutecznym liderem przestępczym, który za sprawą swojej działalności wpłynął na obraz warszawskiego półświata na długie lata. W mrocznych plątaninach polskiego podziemia przestępczego gang znany jako Obcinacze Palców stał się niemal legendą ze względu na swoją brutalność i bezwzględność. Ich działania, które często przeradzały się w tragedię, przyciągały uwagę zarówno mediów, jak i organów ścigania. Jednym z najbardziej drastycznych przypadków, który odcisnął piętno na społeczeństwie, było porwanie 26-letniego Mariusza, syna znanego biznesmena. Zdarzenie to miało miejsce w malowniczym Piasecznie, skąd młody mężczyzna został brutalnie uprowadzony. Przerażeni rodzice Mariusza w desperackiej próbie odzyskania syna zwrócili się o pomoc do znanej postaci detektywistycznej, Krzysztofa Rutkowskiego. Negocjacje z przestępcami były trudne i pełne napięcia, co tylko podkreślało bezwzględność i okrucieństwo porywaczy. W akcie przerażającej demonstracji swojej determinacji, przestępcy przesłali rodzicom Mariusza obcięty palec ich syna. Niestety, pomimo wszelkich starań kilka dni później w lesie nieopodal Góry Kalwarii odnaleziono zwłoki Mariusza, co było tragicznym zakończeniem tego dramatycznego porwania. W 2005 roku ten sam gang był rzekomo odpowiedzialny za kolejne zuchwałe porwanie 21-letniej Eweliny Bałdygi, córki zamożnego biznesmena Józefa Bałdygi. To zaginięcie stało się jedną z najbardziej tajemniczych i omawianych spraw w annałach polskiej kryminalistyki. Mimo że rodzina Bałdygów przekazała żądany okup, Ewelina zniknęła bez śladu, a jej los pozostaje niewyjaśniony do dzisiaj. Znany dziennikarz i prowadzący program Magazyn Kryminalny 997 Michał Fajbusiewicz podjął się zadania śledzenia i ujawniania działań tego gangsterów. W jednym z emocjonujących odcinków programu rozpoczął: Od 3 tygodni za pośrednictwem naszego programu poszukujemy jednych z najgroźniejszych polskich przestępców. Ta seria programów nie tylko zwiększyła świadomość publiczną, ale również pokazała, jak głęboko gang obcinaczy palców zakorzenił się w kryminalnym światku Polski. Działalność tych gangsterów, obejmująca porwanie co najmniej 20 osób i zabicie przynajmniej 3 z nich, była dowodem na ich bezwzględność. Co więcej, nie ograniczali się tylko do dorosłych ofiar, w ich rękach cierpiały nawet dzieci, co jeszcze bardziej potęgowało ich złą sławę i zdecydowanie umocniło ich pozycję jako jednych z najbardziej bezlitosnych przestępców w historii kraju. W 2008 roku grupa mokotowska przekroczyła granice, które nawet w brutalnym świecie przestępczym uznawane były za święte.
Do jednego z najbardziej kontrowersyjnych i szokujących zdarzeń doszło, gdy zabili żonę znanego gangstera o pseudonimie Bajbus, który był jednym z liderów frakcji wchodzących w skład mokotowskiego syndykatu. Bajbus, opisywany przez swoich współpracowników i przeciwników jako wyjątkowo inteligentny i bezwzględny, był postacią, która wzbudzała strach. Jego autorytet w przestępczym światku był niepodważalny, a on sam nie szczędził starań, by podkreślić swoją dominację i wymagać absolutnego posłuszeństwa. Jego wpływy sięgały daleko poza granice jego bezpośredniego otoczenia, jak zauważył policjant Dariusz Esz, znany również jako Steryt, który działał w jego grupie. Bajbus lubił chwalić się swoją siłą i wpływami, twierdząc, że wielu ludzi mu się opłaca. Tragiczna śmierć jego żony było punktem zwrotnym nie tylko dla niego, ale i dla całej polskiej przestępczości zorganizowanej. Andrzej Kawczyński, były szef Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym Komendy Stołecznej Policji, zwrócił uwagę na skalę tego wydarzenia. Porównał je do zabicia Pershinga z grupy pruszkowskiej, podkreślając, że oba te zdarzenia pokazały, że zbóje zobaczyły, że nie obowiązują już żadne zasady, nie ma żadnych świętości, bajka prysła. Zabicie żony Bajbusa było bezpośrednią konsekwencją jego współpracy z policją, która doprowadziła do aresztowania kilkunastu członków jego grupy oraz kilku gangsterów z konkurencyjnych organizacji. Różnice między grupą mokotowską a mafią pruszkowską były znaczące i warte uwagi. Jak zauważył jeden z warszawskich policjantów kryminalnych, pruszkowscy działali według starych, twardych gangsterskich zasad. Mieli swoich sympatyków i wrogów, ale zachowywali pewne granice. Natomiast mokotowscy byli przerażający absolutnie dla wszystkich niezależnie od okoliczności, przekraczając granice i stosując terror wobec każdego, kto stanął na ich drodze. Ta bezwzględność i brak zasad sprawiały, że byli postrzegani jako szczególnie niebezpieczni i nieobliczalni w świecie zorganizowanej przestępczości. Grupa mokotowska, nazywana w pewnych kręgach Komandem Śmierci, zyskała reputację jednej z najbardziej niebezpiecznych i bezwzględnych frakcji w świecie polskiej przestępczości zorganizowanej. Specjalizowali się w egzekucjach, które wykonywali z chirurgiczną precyzją, strzał w serce, potem w głowę, jak relacjonuje były członek tej grupy. Ten sposób eliminacji przeciwników stał się ich makabrycznym znakiem rozpoznawczym, a opowieści o ich działaniach wzbudzały grozę wśród przestępców i zwykłych obywateli. Jednak Wojciech S., znany jako Wojtas, który miał zarządzać tym tajemniczym komandem, twierdził, że jego istnienie było mitem poprzez media i dziennikarzy. Podobnie odnosił się do zarzutów dotyczących zarządzania gangiem obcinaczy palców, mówiąc o swojej ekipie jako o grupie przyjaciół z dzieciństwa, którzy po prostu znali się ze szkoły. Jego słowa rzucają światło na możliwe przesady i legendy, które otaczają działalność grupy mokotowskiej. Mimo tych zapewnień historia grupy mokotowskiej pełna jest dowodów na ich brutalność.
Nie była to jednolita organizacja, ale raczej zbiór mniejszych, autonomicznych grup, które działały pod ogólnym szyldem mokotowskim. Jak wyjaśniał Wojtas, choć pewne postacie cieszyły się szacunkiem, to nie oznaczało to istnienia formalnej hierarchii, jak to miało miejsce w przypadku innych, bardziej zorganizowanych gangów, takich jak Pruszków. Osobista historia Wojtasa dostarcza kolejnych dowodów na brutalność działalności grupy. Został oskarżony o porwanie i zabicie w 2002 roku dwóch bilerów narkotykowych z Piaseczna, Tomasza M. znanego jako Max i Jacka P. pseudonim Postek. Według zarzutów Wojtas wraz z innym gangsterem znanym jako Temit wywieźli ich do lasu pod Konstancinem, gdzie miały miejsce brutalne egzekucje z użyciem toporka. Te oskarżenia doprowadziły do jego skazania na dożywocie w 2022 roku, co stanowiło dramatyczny finał długiej kariery przestępczej. Ta skomplikowana siatka związków, działalności i legend otaczających grupę mokotowską ukazuje, jak niejednoznaczna i wielowarstwowa może być rzeczywistość w świecie przestępczym, gdzie granice między prawdą a fikcją są często zamazane. W świecie polskiego kina kryminalnego film Patryka Vegi Pitbull Nowe Porządki zyskał dużą popularność, jednak nie obyło się bez kontrowersji. W jednej z kluczowych scen szef grupy mokotowskiej pseudonim Babcia, grany przez Bogusława Lindę, w mrożącym krew w żyłach monologu wyjawia policjantowi swoje bezwzględne plany. Niedługo na Mokotowie będą porządki, będzie zbrodnia, ja w tej zbrodni będę brał udział. Mówię ci to tylko dlatego, że mi tego nie udowodnisz. Słowa te, choć przesiąknięte kinowym dramatyzmem, zostały przez warszawskiego reżysera określone jako gotowiec na film fabularny, co nie przeszło bez echa w rzeczywistym świecie przestępczym. Film, zdaniem niektórych członków prawdziwej grupy mokotowskiej, nie tylko ubarwiał, ale wręcz zakłamywał ich działania. Oskar Z., znany jako Oskar, wyraził swoje oburzenie, twierdząc, że wizerunek gangu został naruszony przez całkowicie zmyśloną fabułę i domagał się od Vegi przeprosin. Reakcje na film wywołały także odpowiedzi w świecie muzyki. Raper NDZ, związany ze sceną ulicznego rapu i znający realia mokotowskie, nagrał kilka utworów, w których komentuje przekaz filmu, co do filmu Pitbull Nowe Porządki. Dobra komedia, nieprawdziwe plotki, jakie na faktach, jak wszystko to kłamstwo, tak wcale nie było, matactwo, jedna wielka farsa, farmazon, taki system, pchają szambo prosto nam wszystkim pod psychę. Rapując o rozbieżności między filmową fikcją a rzeczywistością. Opinia byłego gangstera Pruszkowskiego również rzuca światło na kreację postaci w filmie Vegi. Grzegorz Eł stwierdził, że choć postać babci była inspirowana prawdziwym Korkiem, film nie oddaje w pełni jego rzeczywistego wpływu i siły w świecie przestępczym. Babcia był postacią decyzyjną, czyli to pierwowzór Korka, aczkolwiek ten film mu umniejsza, bo Korek był naprawdę ostrym zawodnikiem. Scenariusz innego filmu Vegi, Kobiety Mafii, miał być napisany we współpracy z gangsterami z grupy mokotowskiej, co pokazuje złożone i nierzadko nieoczywiste powiązania między światem przestępczym a kulturą popularną.
Związki grupy mokotowskiej ze światem muzyki sięgają jeszcze dalej, z postaciami takimi jak Yogi alias Artur N., który uczestniczył nawet w nagraniach utworów, oraz z nieoficjalnymi informacjami mówiącymi o inwestycjach przestępczych pieniędzy w legalne wydawnictwa hip-hopowe, pokazując tym samym, jak głęboko przestępczość może przenikać do kultury masowej.